Eee, I na pewno sobie to ogarniemy. Szczególnie, że za chwilę <laughs> siadamy do sesji.
Hej, masz może zapasowy klucz do dwieście dwa?
W czym problem?
Coś się tam dzieje, a drzwi są zamknięte od środka.
Panie, ja mam kurde bela pięć tysięcy, pięć tysięcy sześćset wytrychów. Coś tu się dzieje?
Daud na pewno ma nadal masę rzeczy w swoim lombardzie. Takie tam mydło i powidło. Ale pewnie można tam znaleźć sporo przydatnych rzeczy.
Oj, na pewno. Zdecydowanie. Dobra, ja sobie pochodzę po tych wykrzyknikach. Chodźmy na górę.
No i znowu.
Bahir, to ty?
Hmm. Cześć.
Muszę się stąd wydostać. Muszę zabrać żonę i dzieciaka w jakieś bezpieczne miejsce.
Moim zdaniem to bardzo bezpieczne miejsce, naprawdę.
Może i bezpieczne jak na slumsy. Tyle, że same slumsy nie są bezpieczne. To nie jest miejsce dla rodziny, a ja znalazłem drogę na zewnątrz.
Ze slumsów?
Nie mogę zdradzić szczegółów, ale muszę dostać się na drugi kraniec miasta, a nie dam rady bez broni. Jeśli załatwisz mi coś, zdradzę ci lokalizację jeszcze niesplądrowanego miejsca. Nie będziesz żałował.
Skąd wiesz, że nikt go jeszcze nie splądrował?
Ponieważ tylko jedna osoba ma do niego dostęp. I właśnie z tą osobą rozmawiasz. Przynieś mi gnata, a klucz będzie twój. Razem ze wszystkim, co znajdziesz w środku.
All right. Myślę, że misja... Re... Ym, przepraszam, bo teraz mnie zjedziecie. Misja rewolwerowiec jest y, jak najbardziej y, na miejscu, jeżeli chodzi o questy.
I wtedy Małgosia wepchnęła złą czarownicę do pieca, żeby się spaliła. Teraz ona i jej brat Jaś byli wolni i mogli wrócić do tatusia, który bardzo się o nich martwił. Chociaż Jaś i Małgosia byli tylko dziećmi, udało im się przechytrzyć złą czarownicę. W tej bajce jest ziarno prawdy. Nawet dzieci mogą przechytrzyć wiedźmę, jeśli tylko są sprytne. Dlatego trzeba używać rozumu. I pamiętajcie, że głodny człowiek zdolny jest do strasznych czynów. Musicie bardzo uważać na złe wiedźmy i potwory, które mogą próbować zwabić was kawałkami jedzenia.
Ta.
Żadne zombie tu nie przyjdą. Tata mówi, że ugotujemy je i zjemy. Mam nadzieję, że żartuje z tym jedzeniem. Chociaż tak naprawdę to jestem bardzo głodny. Może zjedzenie zombiego nie byłoby takie straszne, jeśli by się go dobrze posoliło.
<laughs> Dobre są te dzieciaki. Zawsze lubię słuchać dialogów w jakiejkolwiek grze. Kocham słuchanie dialogów, dlatego przystaję na takie popierdółki po prostu, e, żeby posłuchać tego i owego.
Hej, czy możesz zajrzeć do Bahira pod dwieście dwa i sprawdzić, czy jest u siebie? Powiedz mu, że spóźnia się na swoją zmianę i Set się wkurza. Zrobisz to dla mnie?
Jasne, jeśli go znajdę.
Alright. Dobra, no to cóż, trzeba będzie kombinować. Dobra, ja lecę do y, chłopaków, do ekipy na dół. Ym, zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić, albo nie. Zrobię jeszcze tego questa. Kurwa. Dzień dobry, ty tu jesteś. A ty kim jesteś? Nie wiem. Dobra. Eee, osiemnaste to jest to piętro z windą? Czy to... Nie, to nie to piętro. Eee, cześć. O, tego brązowego już tu nie ma. O, szkoda. Mm, co? Aha. Mm, headquarters. Dobra. E, może i źle przeczytałem. E, dobra. Wiecie co? Zrobimy jeszcze tego questa. Zrobimy tego questa i e, pozbieramy jeszcze troszeczkę.
Ponieważ większość wieży jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
<laughs> A, żarciki, żarciki, kranuch. <clears throat> E, a więc tak, e, zrobimy sobie tego questa. O ile będą tutaj questy jakieś w przyszłości wisiały, to ogarniemy sobie te questy. Jeżeli nie, no to cóż, no trzeba będzie po wykrzyknikach ganiać, no bo no inaczej to ja tego nie ogarnę. Za, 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 za cholerę. Dobra, także co? Lecimy. Lecimy na kolejną mission. We are rolling to the our next mission. To the our next quest under the request. O, ostrza. No teraz dwa ostrza. Poprzednio baterie, teraz ostrza. No ja pierdzielę. Jestem typowym Rambo w tej... Kurwa! Miałem nie przeklinać. Ja jestem pieprzonym Rambo w tej grze. A pieprzony nie jest przekleństwem. Jeżeli ktoś myśli, że słowo pieprzony jest przekleństwem, to naprawdę stuknijcie się w łeb.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
Widzieliście, jak się bagnęło na nagraniu i to yy, nie mam na myśli czegoś złego, po prostu momentami ta gra ma problemy przy nagrywaniu. Um, eh, w razie W. Uff. Przepraszam, opiłem się Pepsi. Um, momentami ta gra ma problemy przy nagrywaniu. Dlaczego ma problemy przy nagrywaniu? Już tłumaczę. Elo? No matko. Na Discordzie mi pękło, czyli prawdopodobnie albo ktoś opuścił Discorda, albo ja y, zostałem przerzucony na, na kanał dla awków. Albo mnie po prostu system wyrwał. Dobra, mimo wszystko... Dzień dobry. E, czy tu się znajduje ktoś średnio żywy? Czy jest tu jakiś cwaniak? Mieszka tu jakiś cwaniak? Pan daje piątaka, a cwaniak trzydzieści. No, a to jak tak, to przepraszam. Dobra, czyli nie ma nikogo. Dobra, mamy y, bezpieczne strefy do ogarniania. Już mam zaznaczone na mapie, widzę. E, no bo jedno mam całkiem blisko. Nie, nie oszukujmy się, bo to jest bezsensowne. Dobra, lecimy po dachach, e, więc <laughs> spacer po dachach nas czeka. Taki, no, srogi spacer chyba. Myślę. E, no tak, standard. Mm. Dobra. Na dach? Na dach. Zda... Kurde bela. No nie wierzę w samego siebie. Co ja tak lamię w tym odcinku? Naprawdę, nie, nie mam aż pojęcia. Dobra, lecę na kocioł. Prze... Spróbuję... O kurde. Nie, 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 nie. Dobra, zdech. O Boże, ale grę ścięło. Ała, moje miejsce na dysku. A, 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 a. Musiałem ich movementem prze... O Jezus! Musiałem ich movementem aż przeorać. Halo F P S-y. Nie dropimy.
Crane, w kotle ląduje trzy czwarte zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
Mm, dobra. O Boże święty, aż mi się po prostu srać zachciało, nie? Jak ona, jak ona wspomniała o trzy czwarte zrzutu lądujących tu, no to mi aż się srać zachciało. I to mówię tak totalnie na serio. Aż mi po prostu w żołądku za, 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 zabulgotało, zabul, zabulczyło mi w żołądku. Z tego wszystkiego. To z nerw.
Kate, zbliżam się do strefy zrzutu.
Oła.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Jasna cholera. Dobra. Jestem w strefie. Czy strefa będzie się zamykać? Jak w Battle Royalu. <laughs> Haha. Kurde bela.
Znalazłem skrzynię.
Serdeczny informator.
Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Serdeczny eliminator w Forzie Horizon. Tak, grywam ten tryb i nie oszukuję was, grywam w to. Ale nie, nie aż tak często, jak nie mam powodu. Eee, gdzie to jest? Tu? Ta, to jest mniej więcej chyba tu. Gdzie jest ta skrzynia? To jest tutaj? Czy ja jestem serio debilem?
Oczywiście, nic tu nie ma.
Nie!
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Och! Komuś do domu się wdupcyłem? Chyba. Mm, lodówka. E, miałem mówić, że, że nie i dlaczego się wydarłem. Dlatego, że no przypomina mi się zawsze, jak widzę ten samolot ze zrzutem, przypomina mi się ten... E, przypomina mi się ta, wiecie, ten e, film tego e, śmiesznego twórcy, co robi e, rzeczy, co irytują ludzi. Ty, to jest w mojej strefie? Czy to jest w mojej strefie bezpiecznej? Bo jak tak, to naprawdę niezły tweak. Naprawdę, this is tweaky shit.
Cudnie.
Dobra, dobra. Ale
Zabijamy się stąd szybko.
jest już do niczego. Patrz.
Nie!
Skończyliśmy jeszcze. Tu jestem, no dawaj. Spróbuj szczęścia.
Mm. Ja tu się skupiam, żeby otworzyć zamek. Jeszcze chciałem ich posłuchać, a oni po prostu od tak sobie przerwali rozmowę. O, cudnie.
Czego się boisz? Spróbuj się ze mną jak mężczyzna.
Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlag. Dobra, zostaw to już. Znajdź drugi zrzut. Kieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu.
O Boże, im, im bardziej mroczno i, że tak powiem, na graniu na trybie bez, bez, bezramkowym, to po prostu to granie i nagrywanie sprawia, że gra mi, no haczy mi. Haczy niesamowicie. Haczy, naprawdę haczy i to nie, niesamowicie. Ja was naprawdę, ludzie, przepraszam za, za to, ale no, no siłą rzeczy jest jak jest.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Kobieto, ja tam dolecę. Dobre przeskoki, dobre lądowania, dobre wspinaczki. Jeszcze sobie otworzę skrzynkę, jedną, drugą. Na dachu. Elo, kawa, gwoździe i inne rzeczy. Eee, dobra. Mm. Nie zobaczę tu tego, ale ja wiem, gdzie to mniej więcej jest. O tak, movementem. A, widzieliście? Ty, ty movementem tu porobił. Och, piękno. Alkohol i kawa, no Boże święty, całe moje życie, nie? Alkohol i kawa. Po prostu jestem alkoholikiem, który jest uzależniony od kawy. W dużej mierze. Plastik. Nie wiem po co mi, ale okej. Dom do, dom do ograbienia zawsze w cenie. Alkohol. Yy, To plastik, wytrych, co tu jeszcze? Elektronika, cudnie. Ech, jakieś szafki, nie szafki, szafka. Co w szafce? Elektronika i taśma klejąca. Dobrze, nie izolacyjna. Wiecie, ja jak chodzę na panienki, to ja nie owijam sobie y, kutasa w taśmę. Ja tego nie potrzebuję. A wiecie, mo, inaczej, może, może, że tak powiem, nie, nie bzykałem się jakoś stosunkowo dawno, ale no uważam, że i tak, jeżeli chodzi o mnie, to jest naprawdę, naprawdę Gucci. Dobra. Yy, ty, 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 ty. Nie. Eee, raz. Dwa. Ktoś jeszcze? Wszyscy. <laughs> Tylko dwa zombiaki. Ja pierdzielę. Dobra, otwieramy. A, miałem mówić, że ten. A, dobra. Oglądajcie.
Tu Crane. Właśnie zbieram antyzynę ze zrzutu.
Dobrze, Crane. Otwiera to nowy kierunek twoich działań. Czas przyjrzeć się Raisowi. Słuchaj uważnie. Jest bardzo prawdopodobne, że to Rais jest twoim celem. Jeśli więc znajdziesz zrzuconą paczkę z antyzyną, zniszcz ją.
Co? Czemu?
Wymusi to nawiązanie kontaktu z Raisem. Możesz do niego iść jako przedstawiciel Breckena.
Ale, ale od tego zależy życie cywilów.
Wszyscy walczymy tutaj o coś większego. Pamiętaj o tym.
Cywilów? Chyba cywili. Hmm. A może ja się nie znam. Okej. I co, i do ognia? No nie. <laughs> Cała robota na nic.
Jade, znalazłem zrzut. Nie ma w nim antyzyny.
Nic? No żeż kurwa mać! No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, budzą się koszmary. Nie mogą cię zobaczyć.
O cholera! Usłyszeli mnie.
A, Boże jedyny. Zaklinowałem się! Chryste. Czy ja się zatrzymam i zdechnę? Na movement. Byle... No, rusz się! Kranuch! Boże jedyny, złe decyzje podjąłem. Złe decyzje. A, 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 a! Złe decyzje! Złe decyzje, to naprawdę może być zgubne dla mnie. Jezus Maria, jeszcze coś wybucha. Pomocy! A, a, a! Pomocy! Pomocy! A! Dobra, umieram, umieram. Heal! Dobra. Healaj mnie, gro, i lecimy. A! A! Dobra, lecę, lecę. Uh, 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 uh. Dobra, na movement ich wyruchałem. O Boże. Dobra, jest gitara, jest gitara, jest gitara. Jest gitara. Zgaś latarkę, durniu. Gitara. Haha, wyruchani na movement. S. S. Wyruchani na movement. Haha. Czuję się jak wygryw. Naprawdę czuję się w tym momencie jak pieprzony wygryw. Wyruchałem zombiaki na movement.
Sytuacja się pogarsza, czy przetrwamy?
Naprawdę. Solidnie na movement. Porobieni. Haha, cudo!
Dotarłem do wieży w jednym kawałku. Teraz wiem, co czuł Brecken po całonocnym bieganiu. To nie są przelewki. Muszę mu powiedzieć, że nie udało mi się wrócić z antyzyną. Czuję się okropnie, kłamiąc im wszystkim, ale G R ma rację. Są wyższe priorytety.
Eee, tak jestem zadowolony z siebie w tym odcinku i w ogóle na tej sesji nagranie z singla. Eee, jestem tak zadowolony, tak, taki dumny z siebie. Wiecie, niby... No niby jest ten suspensik, nie? Że, że noc, te sprawy, inwazja i w ogóle, bo nie był to naprawdę łatwy level.
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie. Gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co? Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Chłopie! Ja ci normalnie takich rzeczy, takich informacji myślę, że ci jestem w stanie dostarczyć. W międzyczasie wbił mi level z winy, a więc przeskok, kopnięcie z wyskoku, rzut judo, bo to jest chyba rzut judo. Tak, to jest rzut judo. Nie, przeskok. I idziemy, idziemy naprawdę, idziemy w movement. E, dobra. E, przetrwanie. Mm, początkujący handlarz. Żywiołowe gwiazdki. Hmm. Kusi mnie to. I raczej to wezmę. Dobra, mamy bardzo fajnie rozdysponowane, bardzo fajnie yy, mamy zarządzone yy, w tym momencie. Mamy trzy punkty w zwinie wy-, wydane, trzy punkty w przetrwaniu. Idziemy w dobrą stronę. Jeżeli chodzi o siłę, to z-, będę się jeszcze zastanawiać, yy, w które, w które to inwestować. Ale dobra, myślę, ludzie, że na tą chwilę, na tą chwilę jestem zmuszony, żeby się wstrzymać i myślę pójść się przespać do, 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 do swojej tutaj chałupy. E, prześpimy się i kończymy, myślę, sesyjkę na dziś z singla. Ja mam nadzieję, że tych parę odcinków... Aha, jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Dawaj do windy, fast, bo potem jak nie zdążę, to jest lipa. Także do windy pokażę wam jeszcze jedną rzecz na, na koniec odcinka w ramach e, koopa i zbierania e, tych rzeczy.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem.
Raisem.
E, tego sobie posłuchamy na, na kolejnej sesji nagraniowej, tego, tego co tutaj Kranuch nam mówi. Ja to po prostu wziąłem i skipnąłem. E, także no, także e, no jest jak jest. E, jeszcze tylko tutaj za, za, zagadam. Mogę? Mogę. Dobra, to, to, to później. E, dobra.
Crane, czy mnie słyszysz?
Tak, słyszę cię.
Jade?
E, już nie. E, teraz tak, to, to.
Słyszę cię. Coś nie tak?
Dobra.
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam. Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Ja... Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Lala. Jestem badasem, kranuchem. E, no. O Boże. Aż mnie jakieś zombie zaczęło gonić. Um. Spadnie to z nieba? Czy nie spadnie? No chyba to spaść nie chce. Dobra. Eee, ludzie, robimy tak. Kończymy w tym miejscu, jeżeli chodzi o singla. To nie chce spaść, więc yy, cóż, zobaczycie to na koopie. Yy, my sobie fabułę będziemy rozgrywali kiedyś tam teges, yy, kiedyś, a póki co wielkie dzięki za sesję, wielkie dzięki za możliwości nakręcenia dla was tej sesyjki z Dying Lighta. Kolejna sesja, myślę, jutro, pojutrze, ewentualnie zobaczę, jak ja będę wam tym szuflował. Jeżeli chodzi o materiały, będę wrzucał naprzemiennie koopa z fabułą, więc Żebyście mi tu nie płakali o to, że y, odcinki są nieregularne i tak dalej. Nowy rok, nowy ja, nowa seria na kanale i mam nadzieję, że uda się utrzymać regularność w tym roku. Także cóż, poniedziałki, piątki odcinki, yy, poniedziałki, poniedziałek do piątku odcinki, yy, w weekendy mamy tylko wolny, yy, weekendy tylko i wyłącznie dlatego, że będę chciał poświęcić to yy, na nagranie sezonów w Forzie Horizon yy, z ekipą. No a po ty co, kończymy ludzie. Kończymy i cóż, wszystkiego dobrego wam na nowy rok. Trzymajcie się ciepło, papatki, Eluwina.